Wyznacz miarę główną kąta skierowanego i w podpunkcie A mamy 395 stopni. Zatem mamy tutaj przedział 1 razy 360 stopni, potem mamy betę do 2 razy 360 stopni, no bo to jest 720 stopni. To znajduje się w tym przedziale. Zatem nasza beta to jest alfa dodać 1 razy 360 stopni, bierzemy to co po lewo, czyli mamy 360 stopni. Zatem nasza alfa to beta odjąć 360 stopni i mamy 395 stopni, odjąć 360 stopni to 35 stopni. Jest to kąt ostry, należy do tego przedziału, wszystko się udało. W podpunkcie B zastosujemy ten sam przedział liczbowy, czyli będzie ta sama beta, zatem nasza alfa to 457 stopni, odjąć 360 stopni to 97 stopni. I teraz mamy C, w którym mamy wartość ujemną, więc zmieni się nasz przedział na minus 1 razy 360 stopni. Mamy tutaj betę. Kolejną liczbą całkowitą następującą po minus jedynce jest 0. Ok, czyli nasza beta to jest alfa odjąć 1 razy 360 stopni, czyli minus 360 stopni. Zatem nasza alfa to będzie beta plus 360 stopni. Po prostu to przeniosłam na drugą stronę. I mamy minus 253 stopnie, dodać 360 stopni, to 107 stopni. Należy do przedziału, wszystko się udało. Podpunkt D. Pogłębił nam się ten minus, czyli wlatuje nam znowu inny przedział. Będziemy mieć minus 2 razy 360 stopni. Tu znajduje się nasza beta. Kolejną liczbą całkowitą większą jest 1 razy 360 stopni. Zatem nasza beta to jest alfa odjąć 2 minus 2 razy 360 stopni. No to alfa to będzie beta dodać 2 razy 360 stopni.
Wpisujemy zatem naszą betę minus 520 stopni, dodać 720 stopni, mamy 200 stopni, należy to do tego przedziału. Podpunkt E, wartość dodatnia, dużo większa niż poprzednio, więc tutaj będziemy mieć 2 razy 360 stopni, bo to jest 720 stopni, czyli mamy tutaj powyżej. Kolejną liczbą całkowitą jest 3. No to nasza beta to jest alfa, dodać 2 razy 360 stopni, alfa, zatem to będzie beta, odjąć 2 razy 360 stopni, wpisujemy naszą betę, odjąć 720 stopni, 199 stopni, oczywiście mieści nam się to w przedziale. Podpunkt F. Teraz mamy ujemne wartości, czyli tutaj aż minus 4 razy 360 stopni. Mamy tą naszą betę. Kolejną liczbą całkowitą, większą jest 3. Beta, alfa odjąć 4 razy 360 stopni, no to nasza alfa to beta plus 4 razy 360 stopni. Podstawiamy betę minus 1234, dodać, wymnażamy 1440 stopni, otrzymujemy 206. Należy do przedziału, zrobiliśmy to zadanie poprawne. I podpunkt G, tutaj będziemy mieć 4 razy 360 stopni, dopiero wtedy znajduje się ta nasza beta w tym przedziale, no to tutaj piątka. Beta to alfa dodać 4 razy 360 stopni, no to alfa to będzie beta odjąć 4 razy 360 stopni, podstawiamy naszą betę, wymnażamy 1440, otrzymujemy 270 stopni, czyli znowu liczbę, która należy do tego przedziału.